Sędzia Anna Maria Wesołowska.
Przepraszam bardzo, pani mecenas.
Tak?
Moje nazwisko Czerkoń, ja jestem dzisiaj świadkiem na tej sprawie. Mama Natalii prosiła mnie, żebym przekazał zdjęcie. To jest zdjęcie jej synka, ona na pewno za nim bardzo tęskniła w areszcie.
Dobrze, przekażę.
Dziękuję pani bardzo.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To podobno od pani mamy, zdjęcie pani synka.
Moja mama jest w sądzie?
Świadek Czerkoń przekazał mi to na korytarzu.
Proszę wstać, sąd idzie. Rozprawę poprowadzi sędzia Anna Maria Wesołowska.
Proszę usiąść. Otwieram rozprawę przed Sądem Okręgowym. Będzie rozpoznana sprawa Natalii Kaletnik. Stawiła się oskarżona, doprowadzona z aresztu śledczego oraz jej obrońca.
Adwokat Magdalena Grześkowiak, obrońca ustanowiony w sprawie.
Dziękuję. Pan prokurator?
Paweł Sobczak.
Dziękuję. Otwieram przewód sądowy. Udzielam głosu panu prokuratorowi.
Dziękuję. Oskarżam Natalię Kaletnik o to, że w dniu drugiego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku około godziny jedenastej trzydzieści w Szczecinie zabiła Henryka Matryka. Do zdarzenia doszło w domu Romana Zabielskiego, wdowca samotnie wychowującego syna. Oskarżona zatrudniona była przez Romana Zabielskiego jako opiekunka jego małoletniego syna Krzysztofa. Nieżyjący Henryk Matryk był dobrym znajomym Romana Zabielskiego. Pod nieobecność gospodarza domu, w trakcie kłótni z Henrykiem Matrykiem, która toczyła się w kuchni willi Zabielskiego, doszło do rękoczynów. Oskarżona uderzyła metalowym tłuczkiem kuchennym Henryka Matryka w głowę. Uderzenie miało skutek śmiertelny. Oskarżona nie udzieliła mu pomocy, uciekła z miejsca zdarzenia. Za popełnione przestępstwo oskarżonej grozi kara nawet dożywotniego pozbawienia wolności. Dziękuję.
Dziękuję.
Pani sędzio, ale ja nikogo nie zabiłam. To był ktoś inny wtedy w domu. Pani sędzio, niech pani spojrzy. To jest mój syn. Ja naprawdę nikogo nie zabiłam. Niech się pani ulituje. On musi mieć matkę. Proszę pamiętać, że ja jestem niewinna.
Ale spotkaliśmy się tutaj po to, żeby ustalić, jakie są fakty.
Proszę powiedzieć, czy zrozumiała pani treść aktu oskarżenia?
No oczywiście, że rozumiem, co zarzuca mi prokurator. Ale ja nie miałam powodu, żeby zabijać. Kiedyś byłam prostytutką, ale znalazłam mężczyznę swojego życia. Wszystko układało się świetnie, nie miałam powodu, żeby to zburzyć.
Przyznaje się pani do dokonania zarzucanego czynu?
Nie, pani sędzio, pani musi mi uwierzyć. Po co miałabym zabijać? Po raz pierwszy w życiu byłam w normalnym związku. Mój syn miał szansę na normalną przyszłość.
Rozumiem, że chce pani złożyć wyjaśnienia, więc proszę nam powiedzieć, co wydarzyło się drugiego kwietnia.
Ja pracowałam jako opiekunka i prowadziłam dom u Romana Zabielskiego. To znaczy, to trochę skomplikowane, bo zbliżyliśmy się do siebie i właściwie byliśmy parą. No i Romana nie było, a po jedenastej przyszedł Henryk Matryk, czyli zamordowany. No, on był znajomym Romana Zabielskiego.
A pani znała Henryka Matryka?
Tak, bywał u Romana w domu czasami, bo pracowali razem i chyba się przyjaźnili. Zresztą znałam go już wcześniej. Był moim klientem. Jednym z moich stałych klientów. Byłam prostytutką, tak zarabiałam na życie. Ale to wszystko było zanim poznałam Romana oczywiście.
A proszę powiedzieć, co działo się po tym przyjściu pana Henryka Matryka?
Zażądał, żebym była jego kochanką. Szantażował mnie, że powie Romanowi, kim byłam wcześniej, że jeżeli się wcześniej nie dowiedział, kim byłam, to mogę dalej zgrywać dobrą panienkę, ale muszę z nim sypiać.
I jak pani zareagowała na tę propozycję?
Ja zawsze mu odmawiałam, ale tego dnia był bardziej agresywny. Zaczął się do mnie dobierać. No to ja uderzyłam go w twarz i szybko uciekłam z domu. Pojechałam do takiego hotelu, gdzie wcześniej mieszkałam.
A kto w takim razie zabił pana Matryka?
Nie wiem, naprawdę. Pani sędzio, to mógł być każdy. Henryk Matryk był okropną szują i miał pełno wrogów.
W tym miejscu, Wysoki Sądzie, chciałbym prosić o zaprezentowanie filmu z miejsca zbrodni. Pochodzi on z materiałów policyjnych.
Dowód numer trzy proszę odtworzyć.
Zamordowany Henryk Matryk, lat dwadzieścia osiem. Ślady krwi sugerują, że sprawca chciał ukryć zwłoki. Zwłoki były ciągnięte po podłodze. Być może okazały się zbyt ciężkie lub sprawca został spłoszony. W tym miejscu sprawca chciał ukryć tłuczek do mięsa. Jest to narzędzie zbrodni. Nieudolnie próbował też zmyć z tłuczka krew i odciski palców.
No pani sędzio, gdybym ja chciała zabić Henryka Matryka, to bym nie zrobiła tego w domu, w którym mieszkam.
To była zbrodnia z obawy przed ujawnieniem pani przeszłości. Jest wysoce prawdopodobne, że Henryk Matryk chciał ujawnić pani przeszłość i dlatego wtedy przyszedł do Zabielskiego.
Nie, on chciał mnie wykorzystać. On chciał ode mnie seksu.
A ja myślę, że było inaczej. Pani miała nie tylko sposobność, ale również motyw. Twierdzę tak dlatego, bo w domu Henryka Matryka zabezpieczono bardzo ciekawe nagrania. Wie pani, on miał taki zwyczaj, że nagrywał swoje spotkania z kobietami.
W tej sprawie toczy się odrębne śledztwo. Ale problem w tym, że na tych nagraniach jest również pani. Wysoki sądzie, chciałbym prosić o zaprezentowanie fragmentów filmu, który ofiara nagrała ukrytą kamerą dwa dni przed śmiertelnym zdarzeniem.
Bardzo proszę.
Natalia, kochanie, przestań grać tą szopkę. Jak cię odwiedzałem w burdelu, to byłaś dla mnie milsza.
Już ci mówiłam, daj mi spokój, mam normalne życie teraz.
Mam dla ciebie propozycję. Bzykasz się ze mną dwa razy w tygodniu i Roman się o niczym nie dowie. Więc? Ty s***, chodź!
Co ty robisz?
Roman się wszystkim dowie!
Jak widzimy, Henryk Matryk stanowił dla pani zagrożenie. Od dłuższego czasu panią szantażował. I to stało się w takim momencie, kiedy pani wreszcie spotkała na swojej drodze życiowej dobrego, uczciwego, majętnego człowieka. Poczuła się pani zagrożona. Bała się pani, że utraci pani nagle ten spokój, to bezpieczeństwo. Myślę, że to dostateczna motywacja do tego, żeby użyć tego narzędzia z odpowiednią siłą.
Ja go nie zabiłam. Nienawidziłam go, to prawda, ale nie zabiłam. Ja miałam powiedzieć Romanowi o mojej przeszłości.
To dlaczego pani tego nie zrobiła?
Czekałam na odpowiedni moment.
Pani Kaletnik, czy poznaje pani ten przedmiot?
Tak, to jest tłuczek do mięsa z domu Romana Zabielskiego.
Dochodzenie wykazało, proszę pani, że tym narzędziem zadano śmiertelny cios Henrykowi Matrykowi, a na nim ujawniono tylko pani odciski palców.
Panie prokuratorze, moja klientka używała tego tłuczka codziennie, no więc chyba nie ma w tym nic dziwnego, że są na nim jej odciski palców. A prawdziwy sprawca mógł pozbyć się swoich odcisków tuż po zabójstwie.
No ja też bym usunęła te odciski palców, gdybym chciała coś ukryć.
No ja twierdzę, że pani chciała je usunąć, tylko zrobiła to pani nieudolnie. Na rękojeści tłuczka nie było odcisków palców, ale na głowicy tłuczka znajdują się pani ślady linii papilarnej.
Ja, ja nie usuwałam żadnych odcisków palców.
Proszę pani, na twarzy zamordowanego Henryka Matryka uwidocznione były ślady paznokci, natomiast pod pani paznokciami zabezpieczono ślady naskórka ofiary. Zechce pani to jakoś wytłumaczyć?
No tak, w czasie tej sprzeczki zadrapałam go, no bo no myślę, że on by mnie zgwałcił, gdybym tak ostro nie zareagowała. I dzięki temu to go powstrzymało, ja miałam szansę uciec z domu.
Moje ostatnie pytanie, Wysoki Sądzie. Gdzie w trakcie całego zdarzenia znajdował się syn pana Zabielskiego?
Był na urodzinach kolegi i miałam go odebrać wieczorem.
Czy to wszystkie pytania?
Tak, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Pouczam, że przysługuje pani prawo do zadawania pytań świadkom. Teraz dziękuję, proszę usiąść. Na salę poprosimy pana Romana Zabielskiego.
Świadek Roman Zabielski.
Bardzo proszę.
Roman, Roman, przepraszam, że nie powiedziałam ci wcześniej.
Nie odzywaj się do mnie. Jestem tu tylko w charakterze świadka. Jak stąd wyjdę, nie chcę mieć z tobą nic wspólnego.
Ale proszę o spokój, pani Kaletnik, czy ja udzieliłam pani głosu? Y, Proszę się przedstawić, powiedzieć, ile pan ma lat, gdzie pan mieszka i czym się zajmuje.
Roman Zabielski, trzydzieści dwa lata, mieszkam w Szczecinie. Prowadzę firmę. Moja firma zajmuje się instalacjami wodociągowymi.
Z oskarżoną nie jest pan spokrewniony ani spowinowacony.
Na szczęście nie. Ale dziś mi wstyd, że byłem w związku z tą kobietą. A do siebie mam żal, bo dałem pracę opiekunki mojego syna kobiecie, której jedyni znajomi to dziki sutenerzy. A, przepraszam, jeszcze klienci.
Ale taki ten samochód wielki, popatrz, tu jest dźwig, jeszcze budujemy następny dom.
Prezent dla Piotrka od mamy.
O co chodzi? Co pan wyprawia?
Otwieraj drzwi, mam prezent. Otwieraj! Otwieraj! Otwieraj w tej chwili!
Chodź, chodź szybko, zostaw to, zostaw to, chodź szybko, szybko. Chodź, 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 uciekaj, uciekamy. Chodź szybko, szybko, chodź, chodź. Uciekaj, chodź. Już szybko.
Proszę nam opisać przebieg wydarzeń z drugiego kwietnia.
Wróciłem do domu nieco wcześniej, około godziny trzynastej. W kuchni na podłodze zobaczyłem leżącego Heńka. Wysoki sądzie, ja nigdy wcześniej nie widziałem martwego człowieka. Okropny widok. Oczywiście natychmiast zadzwoniłem po pogotowie i policję. Ja wtedy nie wiedziałem, co się mogło stać. Nie przypuszczałem, że ona mogła zamordować człowieka.
Roman, ja tego nie zrobiłam. Proszę, uwierz mi.
A kto? Tylko ty byłaś w domu.
Przecież mnie znasz. Nie byłabym w stanie nikogo zabić.
Ja ciebie znam? Chyba nie do końca. Jesteś trochę inną osobą, niż mi się przedstawiłaś.
Roman, ja ciebie kocham.
Wszystkim klientom to mówiłaś?
Przestań!
Proszę o spokój. Czy pan znał Henryka Matryka?
Tak, znałem. Nasze firmy współpracowały przy okazji różnych inwestycji. Znaliśmy się, spotykaliśmy się często przy różnych okazjach, bywaliśmy u siebie, graliśmy razem w tenisa.
A jak poznał pan oskarżoną?
To było parę miesięcy temu. Natalia przyprowadziła do domu mojego syna. Był zapłakany. Jacyś gówniarze na placu zaczepiali go. Natalia stanęła w jego obronie, przyprowadziła go do domu. No, byłem jej bardzo wdzięczny, zaprosiłem na kawę. Po paru spotkaniach zaproponowałem, żeby zajęła się Krzysiem. Wydawała się osobą odpowiedzialną, dobrze się dogadywali z Krzysiem. Krzyś bardzo szybko ją polubił. Moja żona od dwóch lat nie żyje, a ja często pracuję. Potrzebowałem opiekunki dla Krzysia.
Jak słyszeliśmy, z panią Natalią Kaletnik łączyło pana uczucie.
No tak, przyznaję. Ale Wstydzę się, że tak łatwo jej zaufałem. Chciałbym o tym jak najszybciej zapomnieć. Generalnie ten związek to było największe nieporozumienie w moim życiu.
Roman, proszę, nie osądzaj mnie z góry.
Nie wierzę ci już. I nie chcę cię znać. Okłamywałaś mnie przez cały czas bycia ze mną. Nie szanuję takich ludzi jak ty.
No, Roman, zrozum mnie. Nie było mi łatwo powiedzieć tym, kim byłam. Ty pochodzisz z normalnej rodziny. Twoi znajomi są bogaci, wykształceni. No ciekawe, jakby zareagowali, gdyby dowiedzieli się, że ja byłam prostytutką.
Nie wiem. Nie wiem, ale okłamywałaś mnie. Temat naszej znajomości uważam za zakończony. Właściwie do dziś się zastanawiam, czy przypadkiem seks nie był wliczony w twoją pensję u mnie.
No Roman, błagam cię, przestań. Nie udawałam w tym, co było między nami. Naprawdę cię kocham. I tęsknię za Krzysiem.
Tak? A wyobrażasz sobie, co on teraz przeżywa? Nie wszystko da się ukryć przed dzieckiem. Jak ty to sobie teraz wyobrażasz, że miałbym przychodzić z nim na widzenia? Jak ja mam mu wytłumaczyć, że jego nowa mama zabiła wujka Heńka w naszej kuchni i najbliższe dwadzieścia lat spędzi za kratami?
Proszę Państwa, dosyć już tej wymiany zdań.
Przepraszam.
Przepraszam.
Panie Zabielski, czy miał pan jakieś spory z panem Henrykiem Matrykiem? Służbowe albo towarzyskie?
Trudno to nazwać sporami. Zdarzały się trudne inwestycje i trudne rozmowy, jak to w interesach. Heniek lubił przekombinować. Stąd zdarzały nam się różnice zdań.
Doprawdy? Nigdy nie doszło pomiędzy panami do jakiejś większej awantury, sporego konfliktu?
Nie przypominam sobie, generalnie lubiliśmy się.
Lubiliście się panowie. Wysoki sądzie, można? Ja wnoszę o przedstawienie filmu, do którego dotarła obrona. Filmik został zabezpieczony przez policję w trakcie trwania innego postępowania, który ma zupełnie odrębny tok. Nagranie zostało dokonane przez jednego ze współpracowników ofiary i pokaże nam rzeczywiste relacje panów.
Pani Aniu, dowód numer jedenaście.
Roman, załatwisz mi to?
Heniu, nie mogę, no nie mogę.
Stary, wiem dużo o twoich interesach. Chcesz, żebym to wyciągnął?
Pojebało cię? Straszysz mnie?
Nie straszę, tylko chcę się dogadać. Doskonale wiem, jaka łapuwa poszła za ten kontrakt i do kogo trafiła. Chcesz, żebym on to komuś powiedział?
Spróbuj coś mieszać, to cię wykończę.
A jednak się cykasz. Lepiej zastanów się nad moją propozycją.
Henryk Matryk zlecił swojemu współpracownikowi nagranie tej rozmowy, a następnie szantażował pana, bo przyznał się pan, że wręczył pan łapówkę.
Miał pan motyw, aby pozbyć się niewygodnego świadka.
Bzdura. Do niczego się nie przyznałem. Heniek wymyślił sobie, że może mi zaszkodzić. Chciał, żebym dopisał jego firmę jako podwykonawcę do jednego z kontraktów. Nie mogłem tego zrobić, bo przetarg już się zakończył.
Chyba nie mówi nam pan całej prawdy. Widać było, że doszło pomiędzy wami do rękoczynów, a szantaż pana Matryka silnie pana wzburzył.
No i to tylko tak wyglądało. Heniek trochę za dużo wypił. No, musiałem go ustawić do pionu.
Henryk Matryk wyraźnie groził panu ujawnieniem jakichś niekorzystnych dla pana faktów.
No i w nerwach, a zwłaszcza po alkoholu, zdarza się powiedzieć różne rzeczy, niekoniecznie zgodne z prawdą. Zresztą nikt mi żadnych zarzutów nie postawił.
Zgadza się, być może dlatego, że Henryk Matryk zabrał swoją tajemnicę do grobu. Ale z tego, co ustaliłam, niedługo po tym nagraniu wycofał się pan z przetargu wartego osiemset tysięcy złotych, bagatela. Przetarg rozpisano jeszcze raz i kto go wygrał? Niech spojrzę. Firma pana Henryka Matryka. Dziwne, prawda? Pan obecnie ponownie ubiega się o ten kontrakt, ponieważ współpracownicy ofiary wycofali się z realizacji tego interesu. Proszę pana, to zbieg okoliczności, czy raczej argumentacja pana Matryka przekonała pana do wycofania się z tych interesów?
To nie tak, Wysoki Sądzie. Ja miałem problemy z podwykonawcami innej inwestycji, dlatego musiałem się wycofać z przetargu.
Naprawdę? A może śmierć pana Matryka była dla pana bardzo wygodnym zdarzeniem? Proszę powiedzieć Wysokiemu Sądowi, co pan robił drugiego kwietnia około godziny dwunastej.
O tym już za chwilę.
Ona nie dość, że swoje życie zniszczyła, to jeszcze dziecko w to miesza.
Bo który facet zniósłby, że jego żona była dziką?
Cały czas kłamałaś.
Mógł zlecić to porwanie, to już się kiedyś zdarzyło.
Powaliło cię? Jakieś żarty bierzesz na poważnie?
Zostańcie z nami.
Natalia Kaletnik została oskarżona o zamordowanie Henryka Matryka. Grozi jej za to kara dożywotniego pozbawienia wolności. Oskarżona nie przyznaje się do winy i twierdzi, że w dniu zabójstwa Henryk Matryk napadł ją w domu, szantażował i usiłował ją zgwałcić, ale jej udało się uciec.
A może śmierć pana Matryka była dla pana bardzo wygodnym zdarzeniem? Proszę powiedzieć Wysokiemu Sądowi, co pan robił drugiego kwietnia około godziny dwunastej.
Wracałem samochodem z Wrocławia.
Tak, a są na to jacyś świadkowie?
No, nie, jechałem sam.
To wszystkie pytania?
Tak, dziękuję.
Panie prokuratorze?
Ja nie mam pytań, dziękuję bardzo.
Dziękuję, proszę usiąść. Poprosimy na salę pana Mariana Czerkonia.
Świadek Marian Czerkoń.
Bardzo proszę. Proszę się przedstawić, powiedzieć, ile pan ma lat, gdzie pan mieszka i czym się zajmuje.
Marian Czerkoń, lat trzydzieści trzy, jestem ze Szczecina. Jestem właścicielem hotelu na przedmieściach Szczecina. Powiem to od razu, bo pewnie ktoś się będzie mnie czepiał. Nie jestem żadnym sutenerem.
Ale w tej sprawie nikt pana nie oskarża. Ta sprawa nie dotyczy pana działalności gospodarczej.
No ale ja wolę od razu powiedzieć. Część ludzi wynajmują mnie na stałe. To znaczy tak jak w hotelu robotniczym, na miesiące. To, co niektóre dziewczyny wyprawiają w swoich pokojach, to mnie nie interesuje. Wiem, że niektóre z nich są prostytutkami, ale to ich sprawa. Byleby opłaty były w terminie i burd żadnych nie było.
Opłaty. Yy, czy jest pan spokrewniony bądź spowinowacony z oskarżoną?
Nie, ale Natalia mieszkała ponad rok u mnie w hotelu. Była właśnie jedną z tych dziewczyn, które przyjmowały tam na godziny. Natalia to niezła laska, więc miała spore powodzenie z tego, co pamiętam.
Pouczam pana obowiązku mówienia prawdy. Składanie fałszywych zeznań jest karalne, rozumie pan?
Tak, oczywiście.